A teraz bardzo przybliża ŁKS do kolejnego triumfu! O mój Boże, ależ teraz przymierzył, ależ przymierzył Fabian Piasecki i chyba stawia kropkę na D.
Coś nieprawdopodobnego. Co za gol Fabiana Piaseckiego. Niesamowita bomba.
Znów Śląsk, znów sprawne przeniesienie tej akcji na lewą stronę Linares do środka, miękko Halimi, Linares 2-0, popisowa akcja, którą kończy Banaszak. 6,5 minuty, Śląsk podwyższa prowadzenie, bo to ci powiem, Robert, mogło się podobać.
To musiało się podobać. Ja sobie to z przyjemnością obejrzę jeszcze raz. Bardzo fajny pomysł dzisiaj na
Nojszewski. Nojszewski, świetne zagranie w głąb szesnastki po raz kolejny. Szukają tutaj gracze Pogoni, ależ piękne trafienie! Nie wykorzystali kilku kapitalnych okazji. Natomiast teraz za robotę zabrał się Jakub Lis i w kapitalnym stylu dorzuca gola numer 4. Rozmawialiśmy o tym, co Jakub Lis ma zrobić, żeby wrócić do wyjściowej jedenastki i myślę, że ciekawy sygnał Piotrowi Stokowcowi.